Dzień dobry. Właśnie jadę Wam pokazać mieszkanie na Wildzie, zlokalizowane w oficynie kamienicy bezpośrednio przy ulicy Wierzbięcice, która, jak wiemy, przechodzi właśnie gruntowny remont nawierzchni oraz remont torowiska tramwajowego. Trudno wskazać lepszą lokalizację w Poznaniu, jeżeli komuś zależy na byciu w samym centrum zdarzeń naszego miasta. Tuż obok mamy dworzec kolejowy, dworzec autobusowy. Do Starego Browaru myślę raptem 5, może 6 minut pieszym spacerem. Resztę opowiem już na miejscu. Budynek ma odnowioną elewację, jest zadbany i zewnątrz, i wewnątrz. Tak, słychać, że trwają na ulicy prace. I jesteśmy na dziedzińcu. Tak tutaj wygląda oficyna, budynki po remoncie, miejsca postojowe dostępne dla mieszkańców. Klatka schodowa, jak widać, zadbana. Proszę sobie zobaczyć. Położenie w oficynie gwarantuje też ciszę. Jesteśmy w centrum, a odcięci od miejskiego zgiełku i hałasu. I jesteśmy już w mieszkaniu. Zapraszam Państwa najpierw do salonu. Właśnie nam wyszło słońce, więc będziecie Państwo mogli zobaczyć jego tutaj dzienny potencjał. Tak wygląda salon. Jest duży, obszerny i wchodzi się z niego do dwóch sypialni. Pierwsza wygląda tak. O, proszę bardzo. I druga trochę mniejsza, ale z niezwykłym widokiem, który też jest widoczny przy zdjęciach w ofercie. O, proszę bardzo. Tak to wygląda. I jeszcze raz salon.
I teraz tak, długi korytarz, który wiedzie nas do wyjścia. Tutaj mamy pomieszczenie gospodarcze. Nie będę Państwu pokazywać, właściciele mają tutaj jeszcze swoje rzeczy. Tak wygląda kuchnia. Szerokie, wygodne blaty i łazienka. Łazienka całkiem sporych rozmiarów w modnej szaro-białej tonacji. Również z oknem. Postaram się Państwu pokazać z tej wysokości widok na dziedziniec. Mimo ciągłych jeszcze remontowych odgłosów postanowiłam pokazać, na jakim to jest w tej chwili etapie. Mamy połowę maja. Prace postępują dość wolno, ale postępują. No a przede wszystkim